A crowded dance floor full of people, but you're all that's on my mind. No, I've never been so surrounded, but these friends, they're not my kind. 'Cause I remember when it was you I'd be here with. I remember the corner where we would kiss, nighttime adventure. Always out past the sun, my heart surrendered to you. No, I've never wanted you like I do right now. I wish your lips were
Witam, w dzisiejszym dniu odnawiamy schody. Nie stopnie, tylko podstopnie i policzki, czyli lewa i prawa strona schodów. Tak jak widać, mamy dużo ubytków na tych białych elementach, dziurki po starych gwoździach, zarówno jak i te szparki pomiędzy stopniami a białymi częściami muszą być zamknięte. Z racji tego, że stopnie są już zrobione przez inną firmę, musimy je ochronić, czyli standardowo obklejamy, używamy tego taśmy i papieru ochronnego. Pamiętamy tylko o tym, że jak przyklejamy taśmę, zostawiamy sobie odstęp około 1 do 2 mm.
that it's you I should be with. I remember the corner where we would kiss, nighttime adventure. Always out past the sun, my heart surrendered to you. No, I've never wanted you like I do right now. I wish your lips were close to me so you could show me how you move to the rhythm and you dance so free. But now it brings me down. No, I've never wanted you like I do right now, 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 like I do right now.
Kiedy jesteśmy gotowi z zabezpieczeniem, rozpoczynamy kolejny etap, mianowicie bierzemy masę dwuskładnikową, czyli masę szpachlową, do tego dodajemy właśnie utwardzacza i wszelkiego rodzaju ubytki, jakieś niedoskonałości wypełniamy tą masą. Ogromnym plusem tej masy jest to, że jeżeli zaczniemy pracę od góry i powiedzmy zejdziemy na sam dół, to góra już jest na tyle sucha, że możemy ją spokojnie zacząć szlifować.
No, I've never wanted you like I do right now. I wish your lips were close to me so you could show me how you move to the Rhythm and you dance so free, but now it brings me down. No, I've never wanted you like I do right now, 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 like I do right now. But these friends, they're not my kind. 'Cause I remember when it was you I'd be here with. I remember the corner where we would kiss, nighttime adventure. Always out past the sun, my heart surrendered to you. No, I've never wanted you like I
Oczywiście jak zawsze po wyszpachlowaniu i wyszlifowaniu powstaje nam pyłek, który musimy za pomocą najlepiej odkurzacza właśnie usunąć. Co właśnie robimy.
No, I've never wanted you like I do right now, like I do right now. A stranger makes his
Dla pewności, że mamy nasze policzki i podstopnie naprawdę czyste, przejedźmy sobie jeszcze raz szmatką wilgotną i szmatką suchą. Wtedy możemy powoli brać się za inne etapy pracy.
this could be the chance. But then I remember that it's you I should be with. I remember the corner where we would kiss, nighttime adventure. Always out past the sun, my heart surrendered to you. No, I've never wanted you like I do right now. I wish your lips were close to me so you could show me how you move to the rhythm and you dance so free. But now it brings me down. No, I've never
Dlatego na początku właśnie oklejaliśmy z milimetrem odstępu, jeżeli chodzi o białe elementy, ponieważ teraz dokładnie w ten odstęp wkładamy akryl.
like I do right now. Right now. Wishing you could say
Jak już ten akryl mamy sobie, że tak powiem, wprowadzony w te szczelinki, to wtedy za pomocą wody, palca czy gąbki spokojnie gładzimy ten akryl kilkukrotnie i w tym momencie będziemy mieć pewność, że jeżeli za 2 czy 3 dni zerwiemy sobie tą taśmę, uzyskamy bardzo ładną krawędź.
wanted you like I do right now. I wish your lips were close to me so you could show me how you move to the rhythm and you dance so free. But now it brings me down. No, I've never wanted you like I do right now, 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 Like I do right now. A crowded dance floor full of people.
No, nadszedł czas na lakier gruntujący, więc spokojnie z góry do dołu zaczynamy nasze policzki, jak i podstopnie lakierować. W tym wypadku będziemy robić tylko pędzelkiem. Chodzi o to, żeby efekt końcowy był bez jakiejkolwiek strukturki.
I remember the corner where we would kiss, nighttime adventure. Always out past the sun, my heart surrendered to you. No, I've never wanted you like I do right now. I wish your lips were close to me so you could show me how you move to the rhythm and you dance so free. But now it brings me down. No, I've never wanted you like I do right now, like I do right now. A stranger makes his way through the crowd.
Na drugi dzień wykonujemy tą samą pracę, tylko już lakierem końcowym. Oczywiście nie będę wam tego pokazywał, bo czynność jest dokładnie taka sama. I co? I jak mamy to wszystko zrobione, no to właśnie tak 2 dni, 3 dni dalej chyba jesteśmy i w tym momencie ściągamy sobie spokojnie naszą taśmę i dzięki temu, że pogładziliśmy ten nasz akryl za pomocą wody, uzyskujemy ładne, optymalne krawędzie. Gdzie niegdzie jakieś milimetralne rzeczy oczywiście trafią się do poprawki, ale tego jesteśmy świadomi i tych poprawek jest naprawdę mało, powiedzmy około 6-7%, więc spokojnie można to zrobić.
I wish your lips were close to me so you could show me how you move to the rhythm and you dance so free. But now it brings me down. No, I've never wanted you like I do right now, like I do right now.
Efekt końcowy ocencie sami. Według mnie wyszło całkiem w porządku. 3-4 dni, może nie pełne dni, może 3-4 podejścia należy do takich schodów wykonać. No i możemy się cieszyć, powiedzmy, praktycznie nowym widokiem starych schodów. Dzięki za oglądanie materiału. Widzimy się w następnych filmikach. Miłego dnia. Hej ciopa. Pozdrawiam.
Like I do right now, like I do right now. Like I do.